Cześć, jestem Szyszka i dzisiaj zagramy wspólnie w Outlasta Whistleblower. Jeśli śledziliście nasz kanał od początku, yy, nagrywaliśmy z Rudim zwykłego Outlasta, którego przeszliśmy. Z emocjami, tak, z pełnymi kurwa gaciami, ale przeszliśmy. A dzisiaj zamierzam wam nagrać dodatek Whistleblower. Mm, więc witam, więc ogólnie tak, witam w pierwszym odcinku z serii Outlast Whistleblower. Mm. I dobra, zaczynajmy to grać. Coś mało łapek daje się w górę. Mało, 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 mało. Bardzo, bardzo. Zaczynaliśmy z Rudim karierę na YouTube. Tak, zadebiut-, zadebiutowaliśmy też y, odcinkami z Outlasta, tam ponad setka wyświetleń była. Y, za co dziękujemy bardzo.
Open those eyes.
Tam, wiecie, dużo było łapek w górę, jak tak przeglądaliśmy menedżer,
You don't have to wake up, but open your eyes. What's the matter?
to nigdzie było tam kurwa siedem dwa, nieraz siedem zero, nawet nieraz pięć trzy.
Somebody hit you? Here. Let me help.
A teraz y, bieda, bieda widzę. Mało łapek w górę.
Andrew, you getting these alerts?
Nie wiem, czemu się nie chce kliknąć szukać.
Kind of busy here.
Po prostu nie wiem ej, o co wam chodzi, że nie dajecie łapek.
It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension.
Could be Hope.
Ani żadnych komentarzy pozytywnych.
They're not happy about it?
No.
O, dobra, ja się tu zagadałem. A tu już mnie lał po mordzie jakiś.
Shit, shit. Come on.
Co oni mi tu robią? A, już mogę wam powiedzieć, że z Rudim szykujemy hicior, którym ym, myślę, że rozwalimy internety. Więc szykujcie się na rozpieprz totalny. Nie będę wam zdradzał, co, co to będzie. Nie wypada. Ale okej. Dobra, ten pisze tu maila, do żony pewnie, że ją bardzo kocha.
Co, co ty się tak rozglądasz? Mm, pierwszy raz to gram. Tak. Znaczy, że Outlasta skończyliśmy z Rudim, ale zacząłem grać od nowa. Wiecie, że... O, weź.
Who's in here?
I wiecie, że w pewnych momentach powinienem pamiętać tą grę.
What the hell are you doing?
Jestem jakieś straszne, ale... Nie wiem, mam zaniki pamięci, nie pamiętam. I w pewnych momentach się posrałem.
They've paged for you three times already.
Co?
There's something urgent at the engine.
No dobra, przejdź do głównej konsoli pola morfogenetycznego.
What are you doing in here anyway? I thought you were just a software.
Okej. No i co ja tu mówiłem? Aha, że w pewnych momentach się posrałem. Z Rudym graliśmy tak, na laptopie.
I'm worried about
Mm, głośniki, jak bez głośników, bo on miał już w laptopie głośniki wmontowane.
You're Waylon Park, aren't you?
No siema.
Why weren't you answering the page?
A ja u siebie gram na tym, na słuchawkach.
I'll tell them you're incoming.
No wiecie, to już inne w ogóle uczucie, jak ci jakieś gówno wyskoczy za drzwi. Ty wtedy, a, drzesz się, nie? Tak jak ja gram w P S, to czaską w biurko, rzucam myszką.
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
Bo no trafić w bramkę nieraz nie mogę, no, nie wiem czemu. Nieraz tak może w ogóle trafić nie mogę.
Ah, you're cutting it close. Next patient's incoming in arterial spin state.
Więc tak co tu się dzieje?
We need you at the front terminal.
Co? Dobra, idę.
Ah, for fuck's sake.
Co mam tu zrobić?
They've got Gluskin out of his cell.
Nie.
He's got fifteen seconds to keep his job.
Logs are first two and You're gonna have to write these formal.
<clears throat> A jeszcze dzisiaj... Nie no, dzisiaj może nie.
We've never had a patient twenty-five million cell deaths per minute.
Jutro wrzucę metro. Metro. Metro, obiecałem wam metro.
We need
No o co tu chodzi?
this.
A, i nie widziałem, serio?
Park, finally.
Dobra, siadaj.
Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the A S L.
I opowiadaj.
We got a patient thirty seconds out and we're blind inside his head.
Co tu będziesz pisał?
I can call into the chamber, ask them to delay.
No, I don't need another performance evaluation.
Nie, rozwala mnie intro, co zrobił Rudy do metra.
Mister Park here is gonna have us up and running before we even know it.
Fajne jest, fajne, fajne.
Right, Mister Park?
Rosyjska gra. Rosyjskie i metro. Metro, kurde. Rosyjska gra.
Are we happy, Mister Park?
No, wszystko dobrze.
Uh, Steve?
Rosyjska gra.
F M R I is still dark.
Miałem powiedzieć rosyjskie intro.
You're doubting our friend, Mister Waylon Park?
Do tego jeszcze rosyjska nuta.
Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation.
Jakieś ruskie techno dał. Ale wyszło mu. Nawet ja bym nie, nie zrobił
Fuck me, they're bringing him in.
lepszego. Tylko nie wiem, czy bym intro zrobił. Ja tak bardzo nie umiem. Wiecie, ja to tylko bym odcinki mógł nagrywać, a tam intro to zawsze nam kolega robił.
O, którego właśnie pozdrawiam. Imienny. Pozdrawiam się serdecznie.
Help me!
Woluju.
Don't let them do this! Don't let them! You! I know you can stop this!
Co?
You have to help me! You have to!
Hey, calm yourself.
Nie uratuję cię.
This is a high security...
It's all right, Agent.
Co?
Mister Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat.
No dobra, dobra. No, rozumiem cię.
Quickly, Mister Park. The head will need to roll if the fusion monitoring is not active when we put him in the engine.
Dobra, dokończ pisanie. Tak ci to zalecają.
Five seconds. Four. Three.
Two. One.
Arterial spin labeling is back online.
Oluju.
Good.
A już się tam wpakowali?
Positioning imaging plate.
Serio to obrzydliwie wygląda. Muszę na to patrzeć.
You're finished, Mister Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance.
Nowe zadanie. Ej, wróć do swojego biura.
Sure, hold on.
Aha, czyli ja przyszłem stąd.
They only give me categorical.
You
To już idę, idę, idę.
But what's the time?
need to exit the room, sir.
Nie wiem, czy Outlast normalny się kończył tak, że przed tymi drzwiami to chyba było? Nie, sorry, to nie były te. O, jakoś tu chyba, że się... Tak on się tu zatrzymał. Wyszła ta cała armia żołnierzy, że zamiast go uratować, tak to nie myśleli, że on jest zły i go postrzelono. No, postrzelono, zabito nawet, można powiedzieć. I tak się kończy ta gra. Nie wiem, po co on tu w ogóle wchodzi. Ma zadanie zbadać ten budynek, tu niby się dzieją złe rzeczy. No ale trochę psychiczne zakończenie, no przecież wchodzi tu, nie?
Somebody's been telling stories outside of class.
I...
On the floor!
Kurwa, nie bij mnie.
Down! Hands where I can see 'em!
Zamiast gra się skończy jakoś normalnie, wyjść, żeby on przeżył, to na końcu jeszcze te yy, go zabijają, nie?
Mister Waylon Park, consulting contract eighty-two oh eight.
Jeszcze ci, ci, ci normalni, zamiast go uratować, chyba się poplątali i zabili nie tego, co powinni.
Software engineer with a level three security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle.
Żal naprawdę. Mm.
Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security.
No dobra, rzucasz laptopem, nie szkoda ci?
Stupid, Mister Park. More than stupid.
No stupid, kurwa.
In fact, that was crazy.
Głupi, głupi to ty jesteś.
I'm afraid we're going to have to have you committed.
Ale rury.
Mister Park, will you willingly submit to forced confinement?
No daj, przecież ile można siedzieć.
Did you hear that, Agent?
He said yes, Mister Blair.
Great. Oh, and, uh, did I just hear Mister Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Ej, panowie, odłóżcie pistolety. Przecież ja wam nic nie robię złego.
Well, that's what I heard, Mister Blair.
That was brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice.
Mm. O dalej przecież.
Maybe you could administer Mister Park here a light anesthetic.
Ile będę się słuchać?
Gladly.
Ło, ty, ej, oddać ci? Ty pedale. Ale mnie kopnął. I tak się zaczyna Whistleblower. Dodatek.
Nie wiem, ile z tego będzie odcinków. Z normalnego Outlasta mieliśmy dwanaście. Nie no, serio, znowu to samo. Z tego, nie wiem, przewiduję, że z dziesięć na pewno, może i więcej nawet. O, w końcu mnie wypuścili. Nie wiem, o co chodzi kompletnie. Wstań, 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 wstań. Ej, ła, kurwa, ile, ile wypiłeś? Ej, nie, to jest ten duch, co jest w Outlaście. No, fajnie. Specjalnie chyba światło zgasili, żebym nie widział, co się z nim stało. O, kamerę muszę wziąć. Wziąć tam wejść. No te takie gówna, co się pokazują, to chyba jest od tego ducha. Jakieś zadanie? Nie. To co ja, co, co ja mam tu zrobić? Ni chuja, ni w dupę. O, ej, wypuść mnie. No wypuścisz mnie czy nie? Gadzie. O! O, mamy i save'a nawet, patrzcie jak dobrze. Bo przystojniak z ciebie. Ej, patrz na to, kurwa. Z nim to nie wiem, co tu się działo. Zjedli go na części chyba. Co ja mam tu zrobić? Nie pobijesz mnie? Nie, dobra, to chodź ma stąd. O, światło. Fuck! To jest duch. Kurde, muszę od niego uciekać jak najdalej. Nie! Co nic robi?
You!
Co?
Smells are coming in.
No dobra. Nie mów, że ja będę musiał tam wejść do nich. Serio, to się wystraszyłem. Wolluju! No puść mnie! Jest duch, co mam zrobić? Co ja mam zrobić? Fuck! Nie wiem, czy on mnie widzi?
Dobra, ej, nie, on mnie widzi. No fuck! No wypuść mnie, kurwa, gamoniu. Ty, ty, ty. Tru, tu, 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 majtki z drutu. Wejdź tu! Nie, to była pomyłka! Nie!
Peeping Tom. Come to join our therapy session.
Fuck. No wypuść mnie!
Here, take the blade.
Sorry, chłopaki, ale to, to, to jest pomyłka.
Rounding our friend here.
Ja, ja stąd wychodzę.
Get a little red on your hand.
Ja nie chciałem.
It's always healthy to express yourself.
Kurwa, żeście mnie zablokowali, gdzie wyjść nie mogę teraz, ja nie wiem.
You keep it bottled up too long and you might do something you regret.
Co?
No. You one of those? Too good for the likes of us? Think you're different?
Nie! Mi tak nie będzie, że robił.
Something special?
Nie, nie pozwolę na to.
There are no observers here. Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Ja ci już wetknę w dupsko, to zobaczysz. O, a ty tu będziesz stał? Jezu Boże. Jest, w końcu mnie wypuścili. Dziękuję, sir, madam. Wyjdź. O, i tu mamy save'a. Patrz, jak dobrze. Wow, fucking!
Trying to go.
Kurwa, to się serio wystraszyłem, no nie przewidywałem tego, kurwa, otóż to. Fuck! O co tu chodzi, kurwa, mać! A, tu jest klatka. No wskocz tu. Fuck. Szczerze, nie spodziewałem się tego.
Bad idea. We get out of here through reception and then Merc Tactical clean it up.
What the fuck?
If they get here in time.
Tu są ci z tego laboratorium czy czegoś tam.
We need help now. We get them on the radio, the National Guard could be here within... We don't even know the radio works.
Oni się jeszcze nie kabli, że to są ci źli.
It's shortwave.
Nie, serio, ta gra, ta gra sora. Yy, dotrzyj do radia w więzieniu.
Murkoff has it under control.
Kurde, jeszcze mi bateria siada.
We need to get to that radio.
Fajnie.
Outside help doesn't come without outside attention.
Ta gra jest naprawdę pomysłowa, ej.
You want responsibility for every did on the Murkoff company payroll?
Żeby w kanałach chodzić.
I know I don't.
Uwaga, bo teraz się będę cykał. Co tu będzie? Na dole? O, git, bo mamy save'a. Jak to się robiło? Tak. Okej. What the fuck? Skąd ty tu się... Skąd ty się tu wziąłeś? Reload. What the fuck? Skąd ty się tu wziąłeś? Dobra, mam nadzieję, że mi nic nie zrobisz. Idziesz? Przyjacielu? Ty jesteś głupi gamoń.
Co ja mam tu zrobić? What the fuck? Ja się wystraszyłem. Nie! Zamknął mi drzwi! Kurwa, przed nosem. Dobra. Dotrzeć do radia w więzieniu. Kurde, ale gdzie to jest? Dobra, tu nie, to wiem. Fuck, to jest duch! Kurwa. Dobra, nie te drzwi. Prosto, leć. Łe, tu wyszłem. Nie, no to muszę iść tam, dobrze szłem, no to... Kurwa, ogar, ej. Prawo, lewo. Nie, tu będą drzwi zamknięte, wiedziałem. Więc rura, idziemy tu.
Help me, please. I'm a doctor.
Zamknij to! Będę posrany już.
I was... I'm a patient like you.
Dobra, są szafki, czy coś się będzie działo?
Stole these clothes from a dead body I found.
Co?
You gotta get me out of here, please. Just push the button.
Kliknąć to?
Open the door. We can get out of here together.
Szybko do szafki właź! No. Mam nadzieję, że w szafce będziemy bezpieczni. W pierwszej części Outlasta już mi się tak parę razy zdarzyło, że po prostu weszłem do szafki. Miałem takie zadanie podobne jak do tych, że miałem tam coś kliknąć, jakieś gówna. O, safe. I po prostu schowałem się w szafce, a przyszedł gruby. I co? I otworzył mi szafkę i było po mnie. Dobra, tu był kolejny safe, więc... Dotrzeć do radia w więzieniu, no kur... A, już wiem. Teraz byśmy musieli iść tu. Chyba. Dobra, popryskają nos na komary trochę. Idziemy. What the fuck? Ej, znam to miejsce! Tu się wychodziło na dwór i była misja. Z tym kluczem, co miałem otworzyć tam jakieś gówno. Znam to miejsce. Pamiętam to jeszcze, chociaż dawno nie grałem w Outlasta. Co ja tu mam widzieć, kurwa? Grzejnik widzę, którego nie ma. Tak na serio, to teraz co ja tu mam zrobić?
Ja bym tu musiał chyba jakoś przejść, nie? Przecież, kurde, to mi się powinno zamknąć? Spryskać mnie na komary? O, bateria. Warto pochodzić w takich miejscach. Kurde. Tu nic nie ma ciekawego. O, przecież tu byłem! Po co tu łażę dwa razy? O! Ale aktów nie wziąłem. Akta? Co to jest? Szanowna pani Gra, w nadchodzących tygodniach może z panią próbować nawiązać kontakt pani Lisa Park. Lady Wilcox. Dobra, nie chcę się czytać. Albo... What the fuck? No. Kurde. Co ja mam tu zrobić? Hmm. Hmm. Kurde. Nie wiem, co mam tu zrobić. Serio. Cofnąć się nie mogę. Bo serio, jestem jakiś ciemny. I nie widzę jakiegoś przejścia, albo nie wiem. Kurde, wszystkiego będę próbował. Tu skoczyć nie idzie. Albo i... A, widzieliście to takie bajery. O nie, ze mną się tak bawić nie będziecie. Git. Dobra, to mamy kolejnego save'a, ja się z wami żegnam. Tak, wprowadziłem was w serię z kolejną już. Ale bardziej będę się starał dokończyć Metro, żeby nie zaśmiecać i wiecie gdzie tego fuj do nagrywania. Teraz jeszcze tak, P S został Metro. I teraz jeszcze Outlast, znaczy serię, z czego jeszcze jest The Forest.
I nie wiem, czy będę wyrobił jeszcze, jakbym z Rudim nagrywał, to Rudy by tam... Namówcie Rudiego, napiszcie mu albo coś, żeby nagrywał te są z The Foresta. No bo ja nie wyrobię, na serio. Yy, dobra, to by było na tyle w tym odcinku, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, pompa, jebać fubu so much. Lajkujcie, lajkujcie, bo się do tego będzie, będę bardzo czepiał. Mm, dużo lajków pod filmikiem i komentarze pozytywne. Na razie, cześć, pompa. Lajkować w opór so much. Bang.